On nawet mnie nie zadzwonił. Po wszystkim, po wyjściu, po surgeriach, po latach, w których spędziłam się w błotnikach i zabijając bracia w rękach, otworzyłam telefon i widziałam jedno wiadomości od mojego ojca. Nie martw się o przybycie w ten świąteczny rok. Zdecydowaliśmy się, że najlepiej, żebyś została tutaj. Nie, jak się masz? Nie, cieszymy się na ciebie. Tylko tekst, który czytałam jak notatka od ludzi, którzy powinni mnie kochać bezpośrednio. Nazywam się Rachel Monroe. I od kiedykolwiek oglądasz to, trzymaj się ze mną. Czy kiedykolwiek przechodziłaś przez śmierć? Tylko żeby wrócić do domu i zdać sobie sprawę, że twoja rodzina raczej chciałaby trzymać drzwi zamknięte? Militaryzm nauczył mnie, jak zamknąć emocje, ale obiecałam, że ta wiadomość straciła cięższe niż morda. Moja mama nie zadzwoniła. Mój brat nie powiedział słowa. Było tak, jakby wszyscy podpisali jakąś niesprawiedliwą zgodę, by mnie wyprzeć wczoraj przed świętami. Siedziałam w moim małym, jednym pokoju w Fayetteville, patrząc na błyszczące światło świątecznego, które rozprzestrzeniało się przez okno, zastanawiając się, co zrobiłam, żeby posłuchać tego rodzaju zimu. Wyczytałam tylko jedno słowo. Dobrze. I to znaczyłam. Nie w ten sposób, w jaki mówisz, że dobrze, kiedy się cierpisz i chcesz, żeby ktoś znowu zapytał. Nie. To był ostatni rodzaj dobra. Ten, że nie będziesz mieć kolejnego szansy mnie cierpieć. Zamknęłam laptop. Wyczytałam koszulkę, którą kupiłam trzy tygodnie wcześniej i wzięłam sobie kawałek czerwonego. Przerażałam się. Do rodziny. Pięć dni później wstałam do dziesięciu zapytań. Jeden był z mojego bracia, jeden z mojego ojca, jeden z mojej matki i jeden z ich prawnika. To był ten, który sprawił, że moje serce zatrzymało się. Ponieważ wtedy było za późno, by uniknąć tego, co już powiedziały w ruchu. Za późno, by uniknąć tego, co powiedzieli. Za późno, by uniknąć listu, który napisałam. Myśleli, że wrócę tak jak zawsze. Wierny, przepraszający, głodny, przez kawałki kochania. Ale w ten czas nie byłam dziewczyną, która uciekła. Wróciłam do domu z innym rodzajem bramki i oni chcieli się dowiedzieć, jak niebezpieczna może być córka, kiedy w końcu zatrzyma się, próbując uzyskać kochanie jej ojca. Zwróćcie mnie z powrotem, przed cichą, przed tekstem, przed przekonaniem, które zgromadziło wszystko. Byłam osiemnaście, kiedy zainwestowałam. Mój ojciec mnie nie kłócił podczas zakończenia. Powiedział po prostu, próbuj się nie zaszkodzić na zewnątrz. To była jego język kochania. Krytykacja, którą ukrywałem jako wskazówkę.
Ale nie dołączyłam, żeby go uwielbić. Dołączyłam, ponieważ musiałam wierzyć, że jestem warto czegoś. Ponieważ w domu nigdy nie czułam się bezpieczna. Nie tak, jak wyglądał na mnie. Jakbym była burdeną, której on nie zaprosił. Kiedy zrobiłam sierżanta, wróciłam do domu na święta. Chciałam jakiegoś wyjaśnienia. Zaprosił mnie, żebym wyciągnęła drzwi, zanim nawet wyciągnęłam buty. Nie, gratulacje. Nie, jesteśmy, cieszymy się z ciebie. Po prostu weź kąty. Matko, była to dziewczyna, której potrzebowałam być. Zawsze dźwiękowała ręce, śpiewała, tylko nie sprawiaj go złości. A mój brat Tyler podążał na tatę jak na ciało. Uczył się młodym, że obchodzenie z nim oznaczało spokojność. Więc grałam w dobrego żołnierza. Zadzwoniłam każdego urodzenia, wysłałam kwiatki na święta, wysłałam czekolady, kiedy wybuchł dach albo samochód zniszczył się. Nigdy nie pytali, skąd wyszło pieniądze. Nigdy nie pytali, co to kosztowało. Po prostu zapłacili i wysłałam emoje. Czasem nawet nie to. Wciąż każdy rok mam nadzieję. Mam nadzieję na jeden świąteczek, w którym wchodzę i czuję, jakbym miała miejsce. Jeden świąteczek, w którym miejsce na stole nie była obowiązką, ale przyjaźń. Ale ten rok, ten rok miałam inne plany. W końcu byłam skończona z służbą. Miałam moje opóźnienia, spokojne pieniądze i zmęczone serce. Chciałam wrócić do domu, zjeść kawałki z mamą, usłyszeć nowe update'y do pracy Tylera. Może, może dostać kawałek od taty, zamiast tego tekstu. Więc złożyłam plan w ruchu. Bo pięć lat temu, podczas jednego z moich rzadkich odpowiedzi, ojciec zaprosił mnie, aby podpisać coś dla domu. Drugi odpowiedzi, byłam prawie dwadzieścia pięć lat. Powiedział, że to była tylko formalna rzecz, techniczna rzecz, tak go nazywał. Byłam młoda, zmęczona i cierpliwa do jego podjęcia, więc podpisałam bez czynienia. Duży błąd? Dla nich tak, bo teraz posiadam pięćdziesiąt jeden procent swojego domu. Nie wiedzieli o tym jeszcze, ale będą wkrótce. Bardzo, bardzo szybko. Ironia? Zgubiłam wszystko o tym podpisaniu. Nie do tej pory, dopóki nie odpisał ojciec. Po tym, jak ten tekst zniszczył coś zimnego wewnątrz mnie, poszłam przez stare archiwy e-mailowe na zabawę. I tam to było. Digitalna kopia dokumentu, który podpisał. Zaznaczony jak zakończony. Zaznany przez niego. Zaznany przez mnie. Podpisany. Widziany. Legalny. Znowu kliknęłam. Tym razem mniej. I tam, w legalizacji, odpisał coś, czego wcześniej nie znalazłam. W wypadku prywatnego odpisu czy wolnego przemiany podpisant podpisał, że kontroluje interesy nad prawdą do pełnej maturacji. Kontroluje interesy. Wróciłam, zaskoczona.
Mimo że był tak zajęty odpisując mnie, zapomniał, że na papierie nie byłam tylko jego córką. Byłam jego współpracownikiem. Nie, skręć to. Byłam właścicielem większości. Potrzebował mojej sygnatury na ten odpis pięć lat temu z powodu jego słabych kredytów. I zapisałam jak głupia w koszulce, myśląc, że to oznaczało, że miałam znaczenie. A teraz? To oznaczało, że posiadałam jego cieszę i radość. Dom, który zawsze kłamał. Ten sam dom, który mi powiedział, że nie byłem przyzwyczajony. O, poetyczna sprawiedliwość była tak mocna, że prawie smakowała jak syrop. W tej nocy zadzwoniłam do prawnika, specjalistę realistycznego, którego spotkałam na bazie podczas seminaru w Tampa. Hipotetycznie, powiedziałam, co się wydarzy, gdy koszulka trzyma większość zainteresowań i założyciel powie jej, żeby już nie wróciła do domu? Była pauza, a potem uśmiech. Nie powinny jej to powiedzieć, bo jeśli chce zajmować się własnością, to może. Nie powiedziałam mojej rodzinie nic. Zamiast tego napisałam list. Nie dramatyczny, tylko fakty. Spokojny, uprzejmy, formalny. W zależności od tego będę ćwiczyć moją kontrolowaną interesy jako podpisantka i prawidłowy właściciel wioski znajdującej się na dwanaście Winemere Lane. Wszystkie prawa i odpowiedzialności zostaną wypełnione przez konsel. Będziecie wkrótce zainteresowani. Postanowiłam, żeby zostało zainteresowane, starożytne, intencjonalne. Pozwólmy, żebyśmy je otworzyli razem. Pozwólmy, żebyśmy to czuli. Potem założyłam sobie spokojną kabinę na świątyni w Smokiej Górze. Puszczenie śniegu, przełamanie ognia. Wyłączono telefon. Pięć dni później włączyłam telefon. Dziesięć zapomnianych zadania. Jeden od prawników. I uśmiechałam się. Nie z zemsty. Nie. Z jasności. Po pierwszego raza w mojej życiu nie potrzebowałam ich pozwolenia do przyjścia do domu. Byłam w domu, ponieważ mieszkały w domu, który legalnie do mnie zależy. Tyler zadzwonił pierwszy. Racz, co do cholery to jest? Tata się przeraża. Mówi o prawnikach i notucjach w ujęciach. Co ty robisz? Zabrałam kawałek kawy i patrzyłam na zimne góry na zewnątrz mojej kabiny. Zakonuję swoje prawa, powiedziałam cicho. Tak samo jak tata zakończył decyzję, żebym nie przyjechała do domu. Serio ich wypuściłeś? Przez głupi tekst. Nie, Tyler, nie wypuściłam ich. Jeszcze. Zostawiłam to w powietrzu. Powiedział. Chodź, to tata. Wiesz, jak on jest. Tak, wiem. Dlaczego to robię? Bo tutaj jest rzecz. Czasem ludzie, którzy cię nienawidzą, najbardziej nigdy nie sądzą, że powrócisz. Zależą od twojej silności, twojej potrzeby, twojej nadziei na krumki. Ale nie potrzebowałam już krumków. Miałam kontrakt. I po raz pierwszy w życiu miałam moc. Następny zadanie był od swojego pracownika. Mężczyzny nazywał się Harold Wells. Próbował się wyrazić, ale mogłam usłyszeć panik w jego głosie. Pani Monroe, jestem pewna, że jest tu jakiś zrozumień. Wasza wiadomość przybyła.
Zbyt szybko i zrozumiało, że spowodowała trochę alarmu. Przeprowadziłam go. Nie ma zrozumienia, panie Wells. Dokumenty są prawdziwe. Mam oryginalny. Przeprasowałam te terminy ze swoim udziałem. Teraz nawiążę kontrolę, początek silnika. Potem, cóż, jestem pewna, że możemy coś wypracować. Może biografię. Wypracowanie noty. Wtedy kliknęło. Obawiali się, bo ojciec znowu wypracował. Zgubił pieniądze. Prawdopodobnie myślał, że bank będzie łatwiejszy, ale teraz patrzył na bramę swojego najgorszego koszmaru. Mnie. Zwróciłam się i wypowiedziałam. Jestem otwarta na dyskusję, ale pierwsze zdanie jest to, że nazywa mnie Sam, nie przez ciebie, nie przez Tylera. Chciałam go zapytać i tak samo Harold został spokojny. Wiedział, co robię. Nie chodziło o dom. Chodziło o zapoznanie się. Złapałam się i patrzyłam na kabin. Nie było drzewa, nie było sklepów, nie było pachnienia cynamonu czy ugotowanych ryżów, ale było spokojne. I to spokojne. Zdobyłam to. Ze skarbami, ze latami, ze silnością. Nie wiedzieli jeszcze o tym, ale byłam skończona być córką żołnierza, którą mogli nie zauważyć. Teraz byłam władcą i świąteczność przybyła bardzo, bardzo niepokojąca z powrotem do domu. W świątecznym rano wstałam do kolejnego zadania, tym razem od matki. Rachel, wyśpiewała, jej głos trzęsący jak kwiat na brzegu. Proszę, nie zrób to. Twój ojciec jest wdzięczny. Nie śpiewa. Tyler prawie nie mówi. Nie możemy po prostu przejść. Przejść? Prawie się śmiałam. Matko, mówiłam miękko. Pamiętasz, co mi odpowiadał? Mówiła mi cicho. Przeszedłem. Mówił mi, żebym nie wróciła do domu na świąteczność. Nie w tym roku, nie w następnym. Powiedział, że już nie jestem przyzwyczajona. Wiesz, co to sprawia dla kogoś, kto został wypożyczony przez prawie dekadę? Kto wysłał czeki od warunków? Kto nigdy nie przegrał telefonu lub karty? Wciąż silencja. Dodam. Byłam w deserze na moim dwudziestym szóstym urodzinie. Zostałam wypożyczona na drodze w Kabulie. Zadzwoniłam do ciebie po tym, jak zostałam w życiu. Pamiętasz, co powiedziałeś? Nie. Mówiła. Powiedziałeś... Cóż, cieszę się, że jesteś bezpieczna. Ale nie rozmawiaj o tym z jej ojcem. To sprawia, że jest wątpliwa. I tak było. Prawda, o której wszyscy śpiewali. Nie byłam ich córką. Byłam ich niebezpieczeństwem. Ghost, którego akceptowali tylko, kiedy byłam niezwykle widoczna. Matko, Mówiłam miękko. Nie robię to z wątpliwości. Robię to, ponieważ w końcu zdaję sobie sprawę, że nigdy nie wróciłam z powrotem, zanim przynieśli mi coś do stołu. Wtedy śpiewała, zimna, bezpośrednio śpiewała i prosiła mnie, żebym to przemyślała, ale nie uciekałam. Tym razem nie, bo to, co nie wiedzieli, to to, że już zapisałam papier legalny, zmianę posiadania. To było założone na wydanie w tamtym początku. A czerwone na górze? Prowadziłam pracę w firmie, która zajmowała się władzami, prowadzona przez kolegę lekarza z bazy, żeby przejąć operację. W następnym dniu pojawiły się za formalną inspekcją, aby nikogo nie uciekać. Jeszcze. Ale żeby im wiedzieć, że to już nie był ich dom. W tamtym początku siedziałam przy ognisku, zamknięta w głębokim koszulce i oglądałam śpiew płomienia. Bez prezentów, bez rodziny. Ale była spokojność i sprawiedliwość i coś słodkiego niż każda świątynia, kontrola. Nie wybuchłam ich świata z zemsty. Po prostu zapomniałam im, którym nazywało się na sprawie. I w tym roku, po raz pierwszy, świątynia była dla mnie. Prowadząc prawdę, zadzwonił do mnie o cztery godziny. Cześć, Racz, zrobiliśmy przejście. Wasi ludzie nie byli dokładnie podekscytowani, żeby nas zobaczyć, ale trzymałyśmy to cywilnie, tak samo jak powiedziałeś. Zapytałam, jak źle to jest? Oddychał. Kosmetycznie? Nieźle. Strukturalnie? Przeleki w pokoju. Niekończony adek Rhino. Moldowane miejsca pod oknami. I wiesz co? Dwa z trzech pokojów mają właściciela. Kolejne dzieci. Sublety może. Zmęczyłam się. Wypracowali mi pokoje? Wyglądało to tak. Pieniądze. Żadnych ścieżek papierowego. I to było. Ostatnia konfirmacja. Nie wyciągnęli mnie z rodziny. Zmieniły swoją własną władzę legalną w obrót za moją twarz. Wszystko w tym czasie, jak mnie zapytały, nie byłem przyzwyczajona. Zmęczyłam się. Nie z wątpliwości. Z wątpliwości. Używali im mojego imienia, żeby kupić dom. Potem zbierali go ze strasznymi. Potem mi powiedzieli, że nie mam do tego miejsca. W tamtej nocy wybrałam drugą listę. Tym razem nie było to uprawdliwe. W efekcie drugiego stycznia zostawiliście formalne trzydziestodniowe zauważenie o przejściu do działania i możliwe zakończenie mieszkania. Twoje zgłoszenia w sublecie są nielegalne. Kolekcja mieszkania została zatrzymana. Ten dom jest teraz pod formalną inwestycją zakodowanie. Zajmij się komunikacją tylko przez legalny kancelariusz. Złożyłam to swoim pełnym imieniem i miłotwórstwem. Rachel Monroe. Sergeant First Class, U S Army, zatrzymany. Legalny współpracownik. dwanaście Windmere Lane. Przysłałam dokument do Harolda, swojego prawnika. Potem zaprosiłam Tylera tylko na trzy słowa. Sprawdź swój mail. W ciągu godziny zadzwonili znowu. Głosy, prosić, panik. Nawet z ojca. Nie słuchałam jednego.
Widzisz, jest moment, który każdy żołnierz wie. Kiedy twoja budka uderzy w ziemię i zdajesz sobie sprawę, że przetrwałeś. I w tym cichu czujesz tę moc. To jest to, co teraz czułam. Mogli krzyczeć, mogli płakać, mogli błagać, ale przeżyłam ich. A teraz? Żyją w moim domu, z moimi zasadami. I w styczniu zaczną się nauczyć, co to znaczy być niezłym. Nie z błędności, ale ponieważ nie potrzebowałam już siedla na swoim stołu. Prowadziłam całą cholerną kuchnię. Drugiego stycznia przybyło jak zimna szczypa. Pogoda była zimna, niebo zielone i droga dwunaście, kiedy Windmere Lane była pakowana trzema samochodami, dwóch z których nie zauważyłam. Nie poszedłam samotnie. Przyjechałam z moją kierowcą, locksmithem i clipboardem pełnym dokumentacją. Zabrałam ciemny koszulkę, polskie buty i armiańskie podłogi pookoła mojego nosa. Nie byłam tam do walki. Byłam tam do inspekcji, do zamknięcia. Tata otworzył drzwi, uśmiechnął się i płakał poza zimną zimą. Rachel, co do cholery jest z tym cirkusem? Wpadł. Nie odpowiedziałem od razu. Przeszedłem za nim. Moja doma. Moje zasady. Matka pojawiła się na podstawie góry, przyciągnąc rozary, które jedynie wyrzuciła na wystawę. Tyler siedział na łóżku. Pale zniszczył. Nawet nie patrzył na mnie. Oddychałam. To jest legalne przejście z własnością i rządzeniem. Od rana wszystkie prawa związane z tym domu spadają pod moją kontrolę. Masz trzydzieści dni, by zrobić decyzję. Formalizuj swoją zasadę pod moją kontrolą lub odbuduj. Tata to stracił. Odbuduj. Nie możesz to zrobić. To jest nasz dom. Nie, powiedziałam. To moja inwestycja. Zgłosił. Zbudowałem to miejsce. I ty się na nie skierowałeś. Powiedziałam zimno. I zapisał to na dwudziestoczteroletniego w uniformie po to, byś mógł uratować swój reputację z bankiem. To go zamknęło. Patrzyłam pookoło. Miejsce mieszkania, w którym uciekłam w nocy. Mantel, w którym było moje zdjęcie z bootcampu. Już nie ma. Tylko spokój z ludźmi, którzy mnie wyrzucili. Więc przestałam iść. Niebezpieczne właściciele już zostały zaprowadzone. Jeśli nie wyjdą w dziesięć dni, zapłacę za przeszkodę. I jeśli ktokolwiek spróbuje przerażać, zniszczyć lub przeszkadzać w tym procesie, zacznę poszukiwać wątpliwości. Matka uśmiechała się. Ale gdzie idziemy? Patrzyłam na nią w oczy. Nie wiem, matko. Może nie do domu na święta. Uderzyła się w tłumy. Tyler stał i próbował coś powiedzieć. Może wypowiedzi, ale podniosłam rękę. Nie potrzebuję słów. Potrzebowałam ich dziesięć lat temu. Teraz potrzebuję warunków. Locksmith zmienił kod na przodniej drzwi, jak się wychodziłem. Śnieg wpadł pod moje buty. Pachniał czysto. I po raz pierwszy w latach nie czułam się jak córka. Czułam się jak kobieta, która wróciła silniejsza niż oczekiwała. Mógłby to nazwać zimno. Nazwałam to przetrwanie.
Ostatnie zauważenie zakończyło się na trzydziestego pierwszego stycznia. Nie walczyli. Nie ma ostatnich dzwonków. Nie ma dramatycznych stanowisk. Tylko silencja, taki, który przychodzi, kiedy ludzie w końcu zrozumieją, że już nie blokujesz. Przybyłam rano z nowym kluczem w ręce. Dom był pusty. Nie ma znaczenia, nie ma powitania. Tylko silny dźwięk, jak przeszedłem przez drzwi. Gdzie kiedyś stoiłam w uniformie, modląc się o przywitanie i otrzymanie wyjścia w zamiast tego. Przeszedłam do domu powoli. W starym domu Tylera znalazłam nożkową nóżkę z jakiegoś wyjeźdnia, którego nigdy nie zaprosiłam. W pokoju głęboko przeskoczony na powierzchni, gdzie była stacja kawy. Tę, którą kupiłam w dziewiętnastej z moją pierwszą sprawdzącą działalnością. I oni stwierdzili, że była sama. Patrzyłam na tę skarbę w drzewie przez długi czas. Nie byłam wstydzona. Tylko zauważyłam, jak głęboko zniszczone może być, kiedy nikt nie widzi, jak płacisz. Nie płaczęłam. Zamiast tego otworzyłam drzwi. Pozwoliłam, żeby zimna pogoda przebiegła i stoiła tam z zimnym słonem na mojej twarzy. To nie była zemsta. Nawet nie. To było odwrócenie granic, dynastii, które próbowały napisać z historii rodziny. Zmieniłam miejsce w mieszkanie transicyjne dla żołnierzy kobiet. Młodych kobiet z historiami jak moja, historiami powrotu, odrzucenia i długiej podróży do odkrycia tego, kim jesteśmy poza uniformem. Nazwaliśmy to Monroe House. A kiedy dziennikarze przybyli, po tym jak lokalna outlet opisała historię o żołnierzu, który odkrył swój dom od rodziny, która ją wypuściła, nie powiedziałam im całą prawdę. Bo to nie oznaczało ich szkodę. To oznaczało, więc kiedy ludzie pytają, czy to było warto, uśmiecham się i mówię, że więcej niż zrozumieją. Nie przybywam do nich, nie zadzwonią, ale każdy świąteczek teraz wyświetlam kandyl na porcie. Nie dla nich, dla mnie. Dla dziewczyny, która kiedyś stała na zewnątrz tego domu, w zimie, bezpośrednio. W końcu znalazła swój sposób wracać i sprawiła, żeby żadna kobieta jak ona nigdy nie stała samotnie znowu.